Jeśli zdradził cię partner albo partnerka, to po pierwsze potrzebujesz zobaczyć i uznać swój ból, swój żal, krzywdę, którą ci wyrządzono, złość, wstyd i wszystkie inne trudne emocje, które nosisz. Masz do nich prawo i one są ogromne, bo zdrada jest ogromnym ciosem. Ale ważne jest, żebyś zrozumiała, że to, że partnerka albo partner cię zdradził, to nie jest historia o tobie i o twojej wartości. Twoja wartość nie zależy od tego, jak potraktował cię partner. To nie jest o twoim pięknie, o twojej atrakcyjności, o twoim byciu wystarczającą. Zdrada twojego partnera to jest coś o nim, o tym, co się dzieje w jego głowie, o jego emocjach, których nie umie rozpoznać, przeżyć i z którymi nie potrafi sobie poradzić. To jest o jego deficytach, kompleksach, z którymi sobie nie radzi, o jego negatywnych schematach, według których żyje. To jest o różnych rzeczach, które się rozgrywają wewnątrz niego. I na początku bardzo trudno jest to zobaczyć i poczuć. Ale jak ten puzel wskoczy na swoje miejsce, kliknie i ty to zrozumiesz i poczujesz całą sobą, to zaczniesz wychodzić z tego doświadczenia. Bo jedna rzecz to jest to, że zostałam zdradzona i ta zdrada boli. I ten ból, i te wszystkie trudne emocje są ogromne i to jest normalne i masz do nich prawo. Ale jak to się wymiesza z tym, że zaczynasz widzieć siebie jako niewartościową, niewystarczającą, winną, gorszą, wybrakowaną, to bardzo trudno jest stanąć na nogi. Ty potrzebujesz oddzielić te dwa obszary i gdy uznasz i poczujesz, że ta historia jest o tym, z czym twój partner albo partnerka sobie nie poradziła, to zacznie się uzdrowienie i zacznie się wychodzenie z tego wydarzenia i to się podzieje szybko. Co myślisz o tym? Napisz w komentarzu.